Wow, no nie spodziewaliśmy się do was przyjść jeszcze raz w tym tygodniu. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj Czyli dwa wasze ziomeczki od Disney Plusa i dzisiejszy zwiastun mamy filmu od Walt Disney Studios na Disney Plusa właśnie.
Tradycyjnie Radek.
Aczkolwiek, dobra, o tym, czym ten zwiastun jest, powiemy sobie zaraz, ponieważ to są ogólnie Chip i Dale Rescue Rangers, czyli tak jakby nowa odsłona brygady RR serialu, ale to jest film i tutaj jest dużo skomplikowanych rzeczy, w tym to, że za produkcję tego filmu tam w obsadzie i jeśli chodzi o twórców filmów, tam jest dużo ziomeczków z The Lonely Island, Andy Samberg.
John Mulaney, więc Sam film w ogóle był dość ciekawie reklamowany przed tym zwiastunem, więc w sumie do momentu tego zwiastuna nie wiedzieliśmy, czym ten film jest.
Dokładnie.
Już go trochę obejrzeliśmy, trochę więcej Jacek, trochę mniej ja.
Wiedzieliśmy, że jest jakaś hybryda, no wiadomo, animacja i live action, ale to, co zobaczyliśmy już przynajmniej przez te kilka sekund, to <laughs> sprawiło, że musimy nagrać reakcję, bo to jest coś. Radku, jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy.
3, 2, 1, start.
Real Hollywood story. Chip and Dale Rescue Rangers, the show that defined a generation and turned two unknown chipmunks into
Nostalgia 100%.
No mamy, wiadomo, postaci, które zaraz się zrebootuje w wersji 3D.
international superstars. But as success took Chip and Dale to new heights.
To many more seasons of the Rescue Rangers.
We were living the dream, dancing the Roger Rabbit with Roger Rabbit.
<laughs> Jeszcze królik
Co się dzieje?
No one ever imagined
To nie są archiwalia, to jest nowa animacja!
it could all come crashing down. Torn by vanity,
You look different.
Hey, it's no secret I had the CGI surgery done.
Jezu. Jezu.
consumed by temptation.
Co się dzieje?
She's got the best of me.
I just love it so much.
Mamy...
Is it possible that two living legends are destined to reunite?
To jest najbardziej hybryda, jaka może być. Było logo Batmana.
I'm thinking reboot.
Nobody wants a reboot.
It's the Rescue Rangers!
You need a disguise or something. Grab the first thing you can.
Ile tam jest detali do wyłapania w tym zwiastunie.
Indiana Jones.
Rescue Rangers 2.0.
Radek wybuchł. My Little Pony!
Co to się dzieje? Co tu się...
Co tu się dzieje i dlaczego ta muzyka?
Remember that animation style where everything looked real, but nothing looked right?
Koty!
Who are you?
Are you talking to us?
Obviously.
Seth Rogen!
But it looks like you're talking to that window.
It actually looks like I'm looking right at you. Okay. Look at my eyes, looking right at your eyes.
To jest chyba śmianie się z Mumii z Dwaynem Johnsonem.
Bring the energy. Got my best friend. She a real got her own money.
Nie.
She don't need no.
Dobra, i teraz jeszcze z milion razy trzeba obejrzeć ten zwiastun. <laughs>
Ale nie, to jest... Ja nie wiem, jak to ostatecznie wyjdzie. Nie wiem, ale ten zwiastun to wygląda jak to, że ten film był reklamowany, bo tak był ten film reklamowany jako coś wyjątkowego, coś jedynego w swoim rodzaju i ten film jest.
Ale ja sobie tak myślałem, że ej, no to będzie po prostu, no tak zawsze się mówi o filmach, o tych produkcjach Disneya, ale to jest rzeczywiście coś, <laughs> ponieważ widzimy tutaj, nie dość, że trochę, ja muszę się w ogóle przyjrzeć, bo mamy tutaj Chipa i Dale'a w tej wersji pomieszanej, ponieważ jeden z nich jest CGI, a drugi z nich jest też, to jest też chyba CGI, tylko stylizowane na 2D animacje, cel shading i te inne sprawy, ale widać, że niektóre kadry są zrobione stricte z tradycyjną animacją, albo przynajmniej tam wspomaganą komputerowo.
Tak też mi się wydaje, nie wiem, jak to dokładnie robili, ale to wygląda naprawdę dobrze, te 2D. To naprawdę...
Co to za anime jest w tym, w zero, w tym tłumie w zero, nie, przepraszam, w minucie 23. Z przodu mamy jakąś postać z anime. Mam wrażenie, że powinienem ją kojarzyć, bo po lewej widzimy cosplay Vaiany. <laughs>
Nie wiem, czy ja...
A ta postać skądś mi się kojarzy, ale właśnie nie wiem.
Ale w ogóle czemu tam są kucyki? Czemu tam są kucyki?
Nie, kochani, My Little Pony nie należy do Disneya, przynajmniej z tego co wiemy, więc nie wiem, co tutaj się zadziało.
<laughs>
Ale fajnie, o kurczę, to jest najbliższa rzecz kontynuacji Królika Rogera, jaka może być.
Jest nawet królik Roger w jednym momencie.
Ja nie jestem na to gotowy, ale zobaczcie, teraz taki film to jest film, który mógłby polecieć sobie spokojnie kilka lat temu, albo nawet teraz obecnie pójść do kin i nikt by się w ogóle nie zdziwił, bo to jest jakościowo, ja nie wiem, wiadomo, zobaczymy jak tam fabuła i tematycznie, ale jakościowo to jest najwyższa półka, jaka może być.
Film. Po tym jest nie trudno powiedzieć, jak ten film wyjdzie, bo wiesz, może się okazać, że ostatecznie wyjdzie on nieśmiesznie, bo też tak może być. Nie tak jak czasami się zdarzało, że po prostu brali jakąś starą markę i po prostu przetwarzali na jakiś reboot, co jest w ogóle tutaj też wyśmiane już w tym samym zwiastunie.
Ale jednak chcieli zrobić coś nowego, coś nowego.
I widzisz, przy okazji to jest robione na taki współczesny, powiedzmy, albo taki reboot, albo typu przygody zwierzaczki w wielkim mieście, powiedzmy. Tylko że w przypadku Chipa i Dale'a to ma sens. <laughs> Szczególnie tak właśnie odwołując się do ich kariery wcześniej, znaczy do ich niby kariery wcześniej i tego, jakimi popularnymi postaciami byli.
No tak.
To wszystko tutaj jakoś to się wydaje takie organiczne i wydaje mi się, jakby jeśli jakieś postaci mają być adaptowane w ten sposób, to oni.
Tak, ale wiesz, bo jednak przez długi czas martwiliśmy się, że to nie wiem, wyjdzie jakaś załoga G czy coś tego typu, a tu jednak widać, że to na pewno nie będzie w tą stronę. Tylko właśnie ciekawe, jak pójdą w stronę takiej parodii, bo widzimy już w tym zwiastunie, że jest sporo takiej parodii, ale właśnie jak pójdą, żeby wiesz, potem się okazało, że
Mhm. Jaka fabuła z tego wyniknie, tak?
tak, jaka fabuła z tego wyniknie, bo właśnie widzimy tutaj konflikt pomiędzy Chipem i Dale'em, że jeden tam się zmienił w te.
Jeden dostał operację plastyczną CGI.
<laughs> Tak, i tak.
Tak, on dosłownie powiedział CGI surgery done. Jakby to jest chyba pierwszy raz, to jest taka okazja wreszcie, oprócz Mary Poppins, tej, która była ostatnio, to jest wreszcie okazja, żeby trochę dać nam tej animacji 2D, albo przynajmniej 2D pochodnej, ten klasycznej, rysunkowej.
Ale zobacz, ale wiesz o tym, co tutaj w tych pierwszych scenach, oprócz tego, że mamy królika Rogera, to mamy na przykład trzy małe świnki i zobaczymy, czy wie.
A tam w dalszej części jest Aladdin chociażby, który leci sobie na dywanie.
Tak, to, że Aladdin to też było widać, też. Ale właśnie to jest ciekawe, w jak stronę tych takich gościnnych występów pójdą, czy tego dostaniemy jeszcze więcej w samym filmie, naprawdę. 20 maj.
Radek, wiesz, kto się pojawi w tym filmie. Radek, wiesz, kto się pojawi w tym filmie. Agent Cooper. Bądź przygotuj się na to, Radek, przygotuj się na to psychicznie.
<laughs> Już mamy Sknerusa McKwacza, już mamy Sknerusa McKwacza w tym zwiastunie.
Ale tak będzie. A dlaczego mówiłem o tym Cooperze? Ponieważ na pierwszym plakacie tego Chipa i Dale'a był w tle rozmyty scenariusz z Darkwing Duckiem i co oni tam drobnego sugerują?
Tak, w ogóle zresztą
Może prędzej to może być powiązane z tym, co się będzie działo w tym filmie.
tak, zobaczymy, bo też są plotki o nowej produkcji z Darkwing Duckiem, który też jakiś podobny zespół robi, bo tam na przykład Seth Rogen coś właśnie miał nad nim pracować, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale naprawdę wygląda to bardzo ciekawie i tak dalej.
Ja bym na twoim miejscu przejrzał ten cały zwiastun sekunda po sekundzie, klatka po klatce, <laughs> poszukał więcej postaci, ja chyba też do tego dojdę. Ty wiesz, z czym mi się to mocno kojarzy? Jeśli chodzi o taką tematykę takich hybryd animacji live action. Looney Tunes znowu w akcji. To nie jest dokładnie to samo, ale Ale mam bardzo podobne uczucie mam podczas oglądania tego zwiastuna, aczkolwiek to, że mamy tutaj hybrydę 3D, 2D i w ogóle wszystkiego sprawia, że nie mogę się doczekać na ten film. Premiera na Disney Plusie 20 maja. Czy Disney Plus do tego czasu wystartuje w Polsce? <laughs> Nie wiemy, na razie mamy zapowiedziane na lato, więc czekamy. Nawet jeśli to będzie lato, nie będzie to jakoś długo po tym, więc będziemy w sumie mogli się jarać i tak bardzo na bieżąco, <laughs> nawet jeśli wy będziecie mogli się jarać na bieżąco, nawet jeśli jeszcze nie macie Disney Plusa. Czekamy na Disney Plus w Polsce. Pamiętajcie, żeby ocenić ten zwiastun na kanale Hypometr na naszym serwerze, na Discordzie. <laughs> I dawać więcej zwiastunów. Hypometr wytrzyma.
Oczywiście zapraszamy też na grupę Disney Plus Polska, gdzie znajdziecie nie tylko ten zwiastun i plakat tego filmu, ale też oczywiście zapowiedzi wszelakich innych rzeczy, które trafią w najbliższym czasie na Disney Plus.
To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.